Aparat, który trzymam w ręku, to Panasonic Lumix T Z dwadzieścia i ma on naprawdę duże szanse stać się kolejnym rynkowym hitem, idąc tym samym w ślady poprzednika Lumixa T Z dziesięć. Seria T Z cieszy się naprawdę dużą popularnością dzięki połączeniu dwóch cech: niewielkich wymiarów korpusu i bardzo dużego zoomu. Urządzenia te wyznaczyły nową grupę aparatów kompaktowych określanych jako kieszonkowe zoomy. Najnowszy model Lumix T Z dwadzieścia w jej ramach bije kolejny rekord, jeśli chodzi o możliwości optyczne. Producent oferuje teleskopowo składany i niemal całkowicie chowany w korpusie obiektyw z szesnastokrotnym zoomem. To naprawdę bardzo dużo. Jeszcze do niedawna tak dużą rozpiętość ogniskowej oferowały wyłącznie dość duże i ciężkie kompakty typu Super Zoom. Panasonic Lumix T Z dwadzieścia dysponuje sensorem C M O S o rozdzielczości cztery tysiące trzysta dwadzieścia na trzy tysiące dwieście czterdzieści pikseli. Konstruktorzy zastosowali matrycę typu jeden na dwa i trzy cala. Zdjęcia zapisywane są na nośnikach typu S D lub w pamięci wewnętrznej. Producent zastosował wydajny procesor, który w połączeniu z matrycą C M O S umożliwia rejestrowanie aż dziesięciu klatek w ciągu jednej sekundy w pełnej rozdzielczości. Jeśli nie zależy Ci na czternastu megapikselach, możesz rejestrować czterdzieści klatek na sekundę, redukując rozdzielczość do pięciu megapikseli lub sześćdziesiąt klatek na sekundę, ograniczając rozdzielczość do dwóch i pół miliona. Lumix T Z dwadzieścia został wyposażony w dotykowy monitor o przekątnej trzech cali i rozdzielczości czterystu sześćdziesięciu tysięcy pikseli. Zastosowany ekran zapewnia wysoki komfort zarówno podczas kadrowania, jak i oglądania wykonanych zdjęć. Dzięki wysokiej rozdzielczości można na nim dostrzec naprawdę sporo detali. Kontrolowanie kadru możliwe jest tylko na dużym ekranie L C D, bowiem konstruktorzy w tym modelu nie przewidzieli ani wizjera optycznego, ani elektronicznego. Panasonic Lumix T Z dwadzieścia jest zasilany akumulatorem litowo-jonowym. Zaletami tego typu baterii jest bardzo dobra relacja pojemności do wagi oraz krótki czas ładowania. Masa aparatu z włożonym akumulatorem wynosi dwieście dziewiętnaście gramów. Co ciekawe, w modelu T Z dwadzieścia mamy także G P S i dotykowy ekran L C D. Aparat nagrywa także filmy Full H D oraz robi zdjęcia trzy D. Funkcja ta działa podobnie jak w hybrydach Sony Nex i kilku kompaktach z serii CyberShot. Użytkownik rejestruje sekwencję zdjęć, przesuwając aparat tak, jakby wykonywał panoramę. Zdjęcie trójwymiarowe powstaje w wyniku analizy obrazu, którą przeprowadza oprogramowanie aparatu. Ceną, jaką trzeba zapłacić za duże możliwości optyczne, jest ograniczona jakość obrazu. Zyskując dużą rozpiętość ogniskowej, tracimy na szczegółowości obrazu i odwzorowaniu geometrycznym. W próbie dystorsji aparat otrzymał zaledwie trzy i dziewięć dziesiątych punktu. Jeśli zatem szukacie urządzenia uniwersalnego, ale niekoniecznie oferującego najwyższą jakość zdjęć, to T Z dwadzieścia może być trafnym wyborem.